So we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I
Siemano! Witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj coś grubszego, bo nie huge, a Titanic. Na początku zostawcie suba, lajka, dzwonka z opcją wszystko, by być na bieżąco z takimi lub bądź innymi odcinkami. <clears throat> Miałem zepsute nagrania, dlatego opening robię parę dni przed wrzuceniem nagrywania i używania kodu 2 dni przed, bo nagrywam to w czwartek, a kod będę używał dopiero w sobotę, jeżeli mi się uda, ponieważ mam problem z OBS-em, którego nadal próbuję naprawić. Bądź jak widzicie odcinek, no to już się naprawił. A więc przyszła paczka z USA, z Teksasu. Jest od Big Gamesa, jest to Titanic Gingerbread Cat. <clears throat> I pierwszy raz będę miał Titanica. To było moje marzenie i marzenie się spełni. Pierwszy Titanic mój w ekwipunku i jako pluszak. <clears throat> No, będzie grubo, więc zaczynajmy i otwórzmy sobie to od góry najlepiej. Otworzymy sobie tak, o, nie wiem, czy już uda się otworzyć. Tak jakby da się otworzyć, więc otworzę sobie jeszcze to z tej strony, o. Czyli tu już się da otworzyć, tylko jeszcze z drugiej strony się nie da. Ale zaraz to się otworzy. Dobra. Proszę bardzo, tylko nie wiem, a tutaj jeszcze, dobra. Więc ogólnie już jest otwarte. Ale ogólnie taka jest wielka, ona jest gigantyczna, na miniaturce też będzie można zobaczyć. Ona jest na serio gigantyczna, większa niż kogokolwiek głowa. Ale dobra. Robimy opening. Pierwszy raz widzę to, co jest w środku. Wy będziecie najpierw to widzieć, nie ja. I jest pudełko od Big Games. Jest to realne studio. Wow. Jest już coś. I wiecie co? Zróbmy coś niestandardowego. Coś, co nigdy nie robiłem, ale jak mam okazję. Wyjdzie? Wyjdzie. Proszę bardzo. To wywalamy. Jest tutaj, to stoi. I mamy Titanic Plush. Jest to prawdziwe. Na serio, jest to ogromne, ty. Ja nie spodziewałem się, że to będzie takie aż ogromne. Wow. Mam nadzieję, że to widzicie. Big Games, jak widać. Big Games podpisane przez prawdziwą firmę. Jest to prawdziwe Titanic Plush. Wow, nie spodziewałem się, że to jest tak wielkie. Zobaczcie na moją dłoń, a porównajcie sobie karton, nie? Wow, grubo. Grubo, na serio grubo. Dobra. Oczywiście jest to nagrywane tak średnio, ale chcę po prostu uwiecznić ten moment.
Pierwszy raz będę miał Titanica, nie? Dobra. Wiecie co? Otwórzmy sobie tak. Zobaczmy, co my tam mamy. Dobra, opening. Let's go. Może coś dobrego. <laughs> Jak jajko w Pet Simulator. Jest coś. Dobra, to możemy na razie tam wywalić. Jest! Mamy naszego Titanica. Oj, jakie to jest ogromne! Dobra, na razie to zostawimy na boku. To zrobimy jako na samym końcu. Tu mamy jeszcze malutkiego pluszaka, którego sobie zobaczymy. I tu jeszcze mamy coś w ogóle. Mamy tutaj... O! Mamy Titanic Code. Tutaj mamy Titanic Coda. I thank you za zakup. I mamy torbę, takiego piniatę jakby za po prostu... No, na Titanica, żeby można go byłoby przenosić. Więc to będziemy zaraz otwierać. W sumie zacznijmy od tych malutkich rzeczy najpierw. Więc otwórzmy sobie najpierw to, tylko nie wiem, jak to się otwiera. Mam nadzieję, że wszystko jest widać. Robię to jakby pod was, żebyście wy to też widzieli, jak ja to otwieram. Dobra, otwórzmy sobie to, proszę bardzo. Wyjmijmy najpierw sobie torebkę, zobaczmy, jak ona jest wielka. No, prezentuje się fajna. O Jezus, to jest na serio gigantyczne. Pewnie to już się nie łapie w kadrze, ale na serio to jest wielkie. Dobra, odłóżmy sobie to tutaj, za boksem, albo na boksie postawmy. I tutaj mamy resztę. Co tu mamy? Mamy thank you. Mamy thank you piękne. Co tu pisze? Thank you for your purchase. Scan the QR code below for an automatic discount applied to your next order. Enjoy your plush and thank you for supporting Big Games. Ale tam jest ogólnie QR code z drugiej strony na zniżkę na kolejnego pluszaka. Więc thank you sobie postawimy w sumie tutaj i mamy Titanic Coda. To sobie wywalę na razie tutaj na bok. Mamy Titanic Code. I ja się boję tego wyciągnąć. A dobra, to jest z tej strony, ok. Czy jest to taka kartka? I z drugiej strony jest kod, który zakryje w większości. O, redeem code in game to receive a gift. Mam nadzieję, że to widzicie. Więc to odkładamy tutaj ten Titanic Code. No i zaczynamy od pluszaka. Malutki pluszaczek w torebce. Takiej saszetce, że tak powiem. Malutkiej. Na szczęście to wszystko widzicie, to co pokazywałem. Więc jakby, dobra, weźmy się za otwieranie i zobaczmy, jak to w ogóle wygląda, bo to mi opakowanie już się nie przyda na pewno. Ale w sumie, jakbym sobie tak zostawił. Dobra, na razie to otwórzmy sobie tak to normalnie. Aha, to tak się normalnie nie otwiera. Dobra, czyli jednak trzeba przeciąć. Dobra, mogę tak normalnie, czy nie mogę jednak? Nie, nie mogę jednak normalnie. No dobra, no to otwórzmy to normalnie, czyli w sposób normalny. Aha, okej, nóż się przebił na drugą stronę, fajnie, fajnie. Ale przepraszam bardzo, czy ja mogę to otworzyć w cywilizowany sposób? O, dziękuję. I jest, mamy, jest coś tutaj, uwaga. To sobie w sumie, a weźmy to. To się wyrzuci. Dobra, i mamy, jest malutki, uwaga. Jest mały, huge, huge gingerbread cat. Piękny. To sobie wywalimy w sumie też.
Ale ładny, tak się prezentuje. Ładny jest. Bardzo ładny. I jest miękki. Jest miękki tak jak był huge, bo to jest normalnie skala huge. Więc tak wygląda, ładny jest. Postawmy sobie go tutaj. I teraz największe, nawet to się nie mieści w kadrze. To wiecie co? Może to wyczyśćmy po prostu. Wyczyśćmy to wszystko. Żebyśmy mieli miejsce na wszystko, więc Gingerbread Cata na razie postawię tutaj. Pudełko wezmę ze sobą na dół. Zamykanie też. Tutaj postawimy to. Gingerbread Cata na razie. Do widzenia. No i mamy największego Titanic Plusha, jakiego mogłem kiedykolwiek zobaczyć na żywe oczy. Jestem ciekaw, jak to wygląda, nie? Najbardziej jestem tego ciekaw tego pluszaka. To jest na serio gigantyczne. Gigant! To jest gigant! To jest gargantuan normalnie, jakby to było w prawdziwym życiu. No dobra, no. Let's go. Oj, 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 to nie będzie takie łatwe. Nie chcę, ja tam jeszcze nie zaglądam do środka, bo chcę to sobie zobaczyć tak, że tak powiem, z wami. No dobra, to nie jest takie łatwe do otwierania jednak, jak myślałem, że będzie. Oho, ten nóż nie jest aż taki dobry, żeby to otworzyć. Chcę to otworzyć bez patrzenia jeszcze tam w środek. Tylko nie wiem, czy to mi się w ogóle uda tak zrobić. Ale dobra. O, coś może wyjdzie. Wiecie co, po prostu to już tak zrobię i tyle. Już go widzę, już go widzę. Jakie to jest ogromne! Jakie to jest ogromne! Dobra. Wysypmy to i sprawdźmy, co tam się kryje. Jakie to jest gigantyczne! Zobaczcie na to! Jakie to jest gigantyczne! Przecież to jest większe niż moja ręka. Jo! Do tego coś nie... Patrzcie, porównajcie sobie. To jest Huge Pet. To jest Titanic, a to jest Huge Pet. Jest różnica? Jest i to ogromna. Wow, to jest takie wielkie. Co w ogóle tam się znajduje w tej plakietce? Bo to mnie interesuje. Sprawdzę najpierw sobie samemu. A nie, to jest po prostu taka plakietka o tak, o, po prostu, bez kodu. No wow, no wow. Tego się nie spodziewałem. Tak wygląda pluszak. Zarąbisty jest. Pójdzie do kolekcji kolejnych plusz, znaczy do Huge, ale zobaczcie, jak to jest miękkie. Ale to pójdzie do kolekcji. Więc dla Was teraz będziemy w grze, będziemy używać kodu. O, kodu. A ja dopiero będę musiał jeszcze czekać 2 dni. Więc lecimy używać kodu. Witam. Udało się, jednak się udało i działa. Wziąłem po prostu coś innego zrobiłem, więc po prostu jestem na czymś innym. Grafika nie jest aż taka, jak powinna być. Wolałbym, żeby to było w lepszej grafice, ale niech będzie to w takiej. Ważne, żeby było nagrane, że na serio to jest prawdziwy jakby Pet Simulator 99, bo jakby tu mam wszystkie huge pety, dosłownie te same, o tu macie, że jest podpisane przeze mnie, żeby nie było.
To jest dosłownie prawdziwy, prawdziwy Pet Simulator. I w tym momencie będziemy zdobywać oto tego pana. Gingerbread Cat. To tak się pisze. Mamy Titanic Gingerbread Cat i będziemy go mieć właśnie w tej chwili, więc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać, ale dobra. Wpiszmy sobie kod. Teraz będzie to Official Pet Simulator Merch Redeem Now. I teraz wpiszę sobie ten szybko kodzik, żeby nie było Titanic Code, tak jak wam pokazywałem wtedy. No i go wpiszemy teraz. Dobra. Mam nadzieję, że to będzie jakiś na przykład Rainbow albo coś takiego najlepiej, żeby było. Fajnie by było, jakby to właśnie był Rainbow, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie to jednak Rainbow. Uff, pierwszy mój Titanic w całej karierze. Jestem ciekaw. To jest kod. Jestem ciekaw, czy to będzie zwykły, czy Rainbow. Proszę gro, daj mi Rainbow. Jest jajko. Code Cracker. Let's go, let's go. Mamy Titanica. Jest na czacie Tobix hatched an exclusive Titanic Gingerbread Cat. Congrats. Jest i Titanic. Titanic Gingerbread Cat. Zwykły, ale mamy. 1088 na świecie. Titanic Gingerbread Cat. Jest to w prawdziwej grze. Mam Titanica. Jest i Titanic. Titanic Gingerbread Cat. Wow. Teraz będę mógł uzupełnić sobie tak o team. Cały team sobie nałożyć i na samym końcu Titanica. Mam Titanica. W końcu się marzenie spełniło. Widzicie, widzowie, jednak marzenia się spełniają, więc wierzcie w swoje marzenia, bo tam właśnie w tej chwili stoi Titanic, mój pierwszy, pierwszy, pierwszy w całej karierze i można na nim jeździć. Mogę w końcu jeździć na Titaniku. Wow, wow, piękne. Jak widać, marzenia się spełniają, więc korzystajcie z marzeń. Pamiętajcie, że marzenia się spełniają, tak jak moje. Mam Titanica, mam Titanica. Pamiętajcie, marzenia się spełniają. Będę sobie teraz grał pewnie, znając szczęście. Będę sobie latał z Titanikiem. Jestem zadowolony. Nie powiem, że nie. Jestem zadowolony. Teraz będę łaził z nim ciągle gdziekolwiek. Będę po prostu wyglądał na bogatego gracza, bo tak to miałem. O, mamy w ogóle jeszcze te hoverboardy ogólnie, więc dostaliśmy piniata hoverboarda. It's a party, redeem a merch code. I buffa dostaliśmy Lightning Buff. These deals are going lightning fast. Redeem a merch code. Wydropiłem huge zebrę w ogóle dzisiaj jeszcze. Jak awkowałem sobie, więc mam kolejnego hugę. Więc może z tej okazji, dobra, z tej okazji, że dotrwałeś do samego końca, rozdaję huge zebrę. Jedyne, co trzeba zrobić, napisać w komentarzu zebra i nick z Robloxa. No na następnym odcinku albo po prostu za tydzień wylosuję kogoś i dam Wyślę mu tą huge zebrę. Teraz będą giveawaye na huge, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Będziemy się widzieć z tym Titanikiem w kolejnych odcinkach i w całej karierze już mojej, bo nikt go nie dostanie i nikomu go nie sprzedam. Trzymajcie się, do zobaczenia. No i siemano.